Witam Cię bardzo cieplutko. Ja nazywam się Gabriela Wagner. W sieci prowadzę dwa blogi, studiofengshui.pl, domnadobre.pl. Jeżeli mnie jeszcze nie znasz, zapraszam Cię na te dwa blogi. Słuchajcie, z tym tematem, o którym dzisiaj chciałam powiedzieć, miałam pojawić się już jakiś czas temu, natomiast on z natury rzeczy, z natury tego, co dzieje się w naszym kraju, pojawił się teraz, w związku z czym do niego wracam. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pracy w domu. Home office to jest ten temat, o którym dzisiaj chciałabym nieco szerzej. Słuchajcie, Chińczycy mówią, że w 2020 roku w naszych domach czy w naszych firmach, teraz bardziej w naszych domach, mamy lepsze i gorsze miejsca. Te gorsze miejsca mogą skutkować tym, że coś będziemy mieć pod górę, nie będzie się układało tak, jakbyśmy chcieli, w związku z czym warto ich unikać. Natomiast też w naszych domach są miejsca lepsze, a czasami wręcz bardzo dobre. Są to takie miejsca, które mogą wspierać kontakty z ludźmi, które mogą wspierać networking, które mogą wspierać nasze finanse i rozwój naszej kariery. W związku z czym ja jestem dzisiaj tutaj po to, żeby opowiedzieć Ci, w których miejscach ja pracuję i które miejsca wykorzystuję, żeby było jeszcze lepiej i żeby to, co robię, rozwijało się harmonijnie i szło do przodu. Słuchajcie, jeżeli macie rzuty swoich domów, warto na tych rzutach zaznaczyć 4 lokalizacje. Pierwszą, najważniejszą, tą, która wspiera nasz rozwój taki w firmie, rozwój kariery, jest to w 2020 roku obszar południowego wschodu. Tutaj rezyduje tak zwana energia 6, ale to Was nie powinno interesować, mnie bardziej. Czyli południowy wschód to jest pierwsze ważne, fajne miejsce. Drugim fajnym miejscem jest północny zachód. To jest takie miejsce, które wspiera tak zwany wealth, czyli dobrobyt, również finanse. Kolejnym ważnym, fajnym miejscem jest zachód w ogóle i to jest takie miejsce, które będzie wpływało nam na promocję, na to, co o nas mówią, co sądzą i jak nas postrzegają, w jaki sposób również się chcemy wypromować i tak zwane szczęśliwe wydarzenia, czyli to wszystko, co robimy, wieńczymy tym, żeby ten sukces rzeczywiście się pojawił, wieńczymy sukcesem. Jeszcze jedno ważne miejsce, północny wschód, to jest takie miejsce, które jest związane w 2020 roku ze wsparciem ludzi. Dlaczego to mówię? Mówię to dlatego, że jeżeli w tym trudnym czasie pracujecie w domach, a być może nigdy nie pracowaliście w domach, albo czasami pracujecie, to warto się ustawić akurat w tych miejscach. Warto zobaczyć, czy być może w tym miejscu mam biurko, albo jeżeli macie możliwość wyboru, to warto, że żeby w tych miejscach w ogóle się pojawiać i je aktywizować, to znaczy dodawać im energii, to znaczy być, to znaczy pracować na komputerze, odbierać telefony, robić te rzeczy, które związane są z firmą, które związane są z ruchem, z muzyką, z dźwiękiem, czyli generalnie z energią. Najważniejszą rzeczą jest jednak, abyśmy w tych miejscach byli. Warto sobie wybrać to miejsce, które dla Was może funkcjonować, bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy może. Słuchajcie, kolejna rzecz jest taka, że w marcu, marzec jest takim trudnym rokiem, bo jest takim rokiem zdwojenia, podwojenia energii w konkretnych miejscach, tak to się mówi w Feng Shui. To znaczy, że jeżeli jakieś miejsce jest dobre, to ono w marcu jest jeszcze lepsze, dlatego że mamy podwójny wpływ tego samego czynnika. Natomiast w momencie, jeżeli jakieś miejsce w domu jest gorsze, to możemy spodziewać się jeszcze większych trudności. I o ile teraz powiedziałam Wam o tych miejscach bardzo dobrych i naprawdę rekomenduję, żeby spróbować w nich pracować, wybrać jakieś jedno, które dla Was jest najważniejsze, o tyle są dwa miejsca, które są trudne, z których warto się wycofać, których nie należy aktywizować, których nie należy być, z których w ogóle warto wycofać energię. Pierwszy z nich to jest obszar południowy domu. Drugi obszar to jest obszar wschodni domu. To są miejsca trudne w 2020 roku. Jeżeli macie tutaj biurko, a wam nie idzie, albo macie coś pod górę, albo pracujecie nad świetnymi projektami, a nikt tego nie zauważa, to być może jest to informacja, żeby się z tego miejsca przenieść. Tak mówią specjaliści Feng Shui. Słuchajcie, wszyscy jesteśmy teraz w trudnej sytuacji. Jest to taki czas, żeby robić swoje, natomiast trochę się zatrzymać, przeczekać, trochę zastopować, żeby nie rozprzestrzeniać tego, co nam nie służy. Mówię tutaj oczywiście o wirusie, który się pojawił. Natomiast moją intencją jest to, abyś zobaczył, abyś zobaczyła w swoim domu, które miejsca mogą Ci służyć, które są świetne, w których warto być, w których warto dodawać energii, żeby jakoś obronną ręką ustawić się również w naszych domach. Jeżeli potrzebujesz wiedzieć, w jaki sposób znaleźć w swoim domu te obszary, ja myślę, że każdy wie, ale jeżeli jeszcze tego nie wiesz, to zapraszam Cię na studiofengshui.pl. Ja tam w wielu postach piszę o tym, w jaki sposób określić te najważniejsze kierunki w domu i te najważniejsze miejsca. Ja też myślę, że na mini Feng Shui tutaj na YouTubie też znajdziesz takie wideo na ten temat, bo to jest temat, o który mnie zazwyczaj pytają. Słuchajcie, robimy Home office, pracujemy w domu, robimy wszystko tak jak do tej pory, tylko z innego miejsca. I warto, żeby w domu, jeżeli jest taka możliwość, ustawić się w naszej pracy, w naszej karierze jak najlepiej możemy. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko i zapraszam na dwa moje blogi i zapraszam Cię, żebyś również przejrzała to wideo, które jest powyżej, poniżej, bo trochę już tu mamy do posłuchania. Wszystkiego dobrego i w tym czasie przede wszystkim zdrowia. Trzymaj się, cześć.